Pan Skoczymic. Szanowny panie Stanisławie, życzę dużo zdrowia i ciepełka na te zimne dni. Dziękuję bardzo. Moje pytanie na dzisiaj. Państwa BRICS prężą muskuły, ale prawda jest taka, że dopóki kraje jak Arabia Saudyjska będą korzystały z dolara, to nic im nie pomoże przejście na juana czy jakąkolwiek inną walutę. W jaki sposób zatem Stany Zjednoczone powinny zachęcić Arabię Saudyjską i inne kraje wydobywające ropę naftową, żeby dalej realizowały transakcje w dolarach, jeśli od tego ma zależeć utrzymanie pokoju na świecie? No to jasne, proszę pana, żeby świat się nie zawalił, to wszystkie transakcje, a zwłaszcza transakcje eksportu ropy, muszą być realizowane w dolarach. No i ale zwracam uwagę, że Arabia Saudyjska na ostatnim szczycie BRICS-u w Kapsztadzie dostała zaproszenie do BRICS-u. Jeszcze się chyba nie tutaj zdeklarowała, ale nie jest to całkiem wykluczone, no bo w związku z tym, że Izrael bezcenny podjął tutaj działania w kierunku ostatecznego rozwiązania kwestii palestyńskiej, no to Arabia Saudyjska może życzliwie spojrzeć na to zaproszenie skierowane. Gdyby Arabia Saudyjska, która jest znacznym eksporterem ropy, za nią poszły inne arabskie czy islamskie państwa eksportujące ropę i zmieniły walutę transakcyjną, no to Stany Zjednoczone miałyby tu poważne problemy. Moim zdaniem z uwagi na, bo Stany Zjednoczone z tego, że dolar jest walutą światową, to ciągną grubą rentę. No i tu jakby musiały tę grubą rentę utracić, no to prawdopodobnie by się broniły przed tym. I drugie pytanie. Mam pytanie dotyczące własności intelektualnej i prawa patentowego. Czy słuszne jest i moralne, że okres ochronny jest z góry ograniczony zwykle do 20 lat? Dziękuję za odpowiedzi i za niestrudzoną walkę o wolność. No moim zdaniem ten okres ochronny jest za długi. To dobrze, że jest ograniczony do 20 lat, ale jest za długi. Kiedyś był ograniczony do 7 lat, dzięki czemu bardzo wielu ludzi mogło z tych patentów po tych 7 latach korzystać, co tylko owocowało gwałtownym postępem w gospodarce, gwałtownym rozwojem gospodarczym. Teraz ta ochrona własności intelektualnej jest trochę za bardzo, no bo to lobby takie <laughs> <laughs> wymusza na rządach tych wszystkich mężykach stanu takie rozwiązania, ale od tego gospodarka nie rozwija się tak, jakby mogła. Także moim zdaniem ten okres 20-letni jest za długi. Jak wynalazek jest korzystny, to przez te 7 lat jego autor tak na tyle skorzysta z tego, że mu wystarczy. A resztę to niech inni korzystają. I pan Aleksander Kot. Och, już cierpnie mi skóra, bo to pewnie znowu z jakimiś pretensjami pan Aleksander Kot do mnie wystąpi. Ale czytam. Panie redaktorze, nie mogę nie no to tak, już widać, że nie mogę nie odpowiedzieć na wybaczy pan ten stos bredni, które pan odpowiada w kwestii wieku rębnego. Mój Boże, no to po co pan się bredniami zajmuje, panie Aleksandrze? Niech się pan zajmuje tam mądrościami, jak tam na przykład naczelnik państwa coś powie, to albo że tam, no to po co pan się zajmuje moimi bredniami? Dla higieny psychicznej panu to odradzam, ale no trudno, już pan napisał, to czytam. Pierwsze, mówi pan, zwykle rodzice decydują o dobru dziecka. Lepiej decydują o dobru dziecka niż urzędnicy. Zdarzają się wyjątki, ale prawo musi być dostosowane do sytuacji normalnych. No i teraz pytanie. No więc dlaczego wspomnianej przeze mnie aborcji odmawiamy? W końcu zwykle rodzice nie zabijają swoich dzieci, a prawo musi być dostosowane i tak dalej. No panie drogi, ja nie mówię, że rodzice mają decydować o życiu i śmierci swojego dziecka. Natomiast jak konstytucja nawet mówi, że rodzice decydują o wychowaniu dziecka, to wychowanie można rozumieć w sensie takim bardzo wąskim. No zresztą tam kary cielesne są, to tam <laughs> rodzice, a jeszcze pani ta rzecznik praw dziecka, która wczoraj została wybrana, to klapsy tu zostaną zabronione pod groźbą dożywotniego więzienia. W związku z tym rodzice będą mieli tyle wpływu na wychowanie dzieci, co i nic. Bo co takie dziecko powie na przykład taki dziesięciolatek, jak mu zabronią pójść tam gdzieś na ksiuty? To powie tak, to ja na policję zgłoszę, że mnie tutaj oprymujecie, że tutaj mnie bijecie, że klapsy mi dajecie i będziecie się tłumaczyć do końca życia, zasrańcy. No to Natomiast jeśli chodzi o aborcję, to chodzi o zabicie człowieka, drogi panie. I to jest kwestia znacznie poważniejsza niż wychowanie dzieci. Tutaj państwo musi zająć, powinno przynajmniej zająć stanowisko, czy niektórych ludzi wyjmujemy spod ochrony prawnej i możemy, pozwalamy, żeby ich tam zabijano, mordowano, a tym bardziej, że oni nic nie mają do gadania w tej sprawie, czy też nie wyjmujemy żadnego człowieka spod ochrony prawnej. No i tyle. Jeżeli pan nie widzi różnicy między jedną sytuacją a drugą, no to ja panu już nie będę tego tłumaczył, bo widzę, że to, wie pan, no, mniejsza o to. Drugie pytanie. W związku z powyższym podkreśla pan, że przy aborcji dziecko nie ma nic do gadania, a przecież Korwin mówił, że w tym wypadku córka współdecydowałaby o inicjacji. No chyba przy aborcji dziecko nie ma nic do gadania, nawet mąż nie ma nic do gadania, bo to kobiety mówią tu, że to jest wyłącznie prawo kobiet, a nie tam autora tego dziecka, które ma być wyskrobane. To chyba nie ma nic do gadania. A tutaj, no to tak Korwin mówił, że współdecydowałaby. Panie Stanisławie, i tutaj tak, pan bodaj ma dwie córki. Nie może pan nie wiedzieć, jak wygląda 10-12-latka. Nawet jeśli ma już miesiączkę, to zwykle niewinna dziewczynka oglądająca bajki, grająca w klasy i chodząca z plecaczkiem w jednorożce. I uważa pan, że ta niewinna dziewczynka zamiast wybierać maskotki w sklepie, miałaby decydować, czy ją jakiś chłop ma, przepraszam, spenetrować. Serio? Proszę pana, no widać, że pan nie wiem, czy pan miał do czynienia kiedyś z 12-letnimi dziewczynkami. Niech pan trochę się tam zapozna, tylko ostrożnie, żeby pan nie został oskarżony o jakieś, wie pan, bezeceństwa, nie było brzydłe. To się pan przekona, że 12-letnie dziewczynki to wie pan, nie tylko w starym piecu diabeł pali. To taki, wie pan, sielankowy wizerunek 12-letnich dziewczynek to jest, proszę pana, wykreowany właśnie na użytek, no, tam propagandy. A tak naprawdę to, wie pan, 12-letnie dziewczynki to już tam rozmaite myśli im chodzą po głowie. Ale rozumiem, że ja pana nie przekonam, także no, przyjmuję do wiadomości, że pan nie może nie odpowiedzieć. Odpowiedział pan, No i tyle. I tym stwierdzeniem własnej bezsilności wobec ciężaru gatunkowego pańskich argumentów kończę ten cykiel z ulgą, kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z państwem do następnego cykielu.